Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Kochani, zapraszamy do rozważenia Ewangelii z trzydziestej trzeciej niedzieli zwykłej w ciągu roku. Słowa Ewangelii według świętego Marka. W owe dni, po tym ucisku, słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle On aniołów i zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi po, krań, po kraniec nieba. A od figowca uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabrzmiewa, sokami wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wydarzenia, wiedzcie, że to blisko jest, u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
No, figowiec. Piękny przykład z Pisma Świętego, kiedy to pod koniec życia Jezusa, kiedy już szedł do skazania, można powiedzieć, do Jerozolimy wchodził, to figowiec powiedział, że figowiec nie wydaje owocu, więc powiedział: koniec, basta.
Mhm.
Te drzewo już nie będzie dalej owocowało, musi zginąć.
Mhm.
To troszkę ma wymiar tego, że Pan Bóg daje szansę człowiekowi ciągle do nawrócenia, ale w pewnym momencie ze swojej sprawiedliwości mówi: sprawdzam, nie ma owoców, koniec.
Mhm. Mhm. Mhm.
I oczywiście to jest odwołanie do Żydów, tak, że dawał im szansę, nawoził, tak jak w innej przypowieści też słyszymy o figowcu, że on jest nawożony, miał ciągle nowych i proroków, bez przerwy. I przyszedł Jezus i nic to nie dawało.
Mhm.
Dał nowy czas, nic nie dało, więc koniec. Sprawdzam.
Mhm. Więc no, e, oczywiście zbliża się koniec roku e, liturgicznego, kościelnego, dlatego też i ta Ewangelia e, jest e, właśnie, ma wymiar eschatologiczny. E, ciężko się słucha o końcu świata e, i, i kiedy tak czytałem, to przypomniało mi się te wszystkie emocje, które były związane, jak, jak był rok dwutysięczny, później dwa tysiące dwunasty, jakie to różne przepowiednie były. Ale wiecie, mam też w sercu takie, takie wewnętrzne przekonanie, że Kiedy kochamy Boga, to powinniśmy tęsknić za końcem świata, jak Tesaloniczanie, którzy nie mogli się doczekać, kiedy przyjdzie koniec świata. Natomiast to, że boimy się tego momentu, że to jest dla nas nieznane, to sprawia, że, że, że jest tyle emocji, też, też tych negatywnych, tego, tego lęku. Tu ksiądz Grzegorz wspomniał o tym właśnie takim rozliczeniu się, o tych owocach, o tym figowcu. Rzeczywiście dla mnie też takim czasem, kiedy mogłem popatrzeć trochę inaczej na swoje życie, był ten czas, jak się rozpoczęła pandemia, kiedy musiałem dokonać pewnej takiej weryfikacji i zobaczyć, że Panie Boże, niewiele owoców jest we mnie. Nie? Same zielone liście. Nie? Muszę się brać do roboty. <laughs>
Ale to jest taka, mnie się wydaje, że to jest taka bardzo ludzkie takie podejście do tego, ponieważ jak gdyby tutaj, tutaj ten, te słowa Jezusa właśnie o tym, że tam gwiazdy będą spadać, moce niebieskie będą wstrząśnięte, to nie dziwne, że, że człowiek jak słyszy coś takiego, człowiek, no to napawa go to lękiem, bo to, bo to jak gdyby sugeruje jakąś ogromną grozę, która, która ma przyjść. Dlatego też w momencie, kiedy będziemy zakotwiczeni w Jezusie i mając Jego obietnicę, że kto przyjmuje ciało moje, spożywa krew, prawda, moją, ma życie wieczne, to wtedy jest szansa, że jak gdyby lęk się może pojawić, ale nie będzie to lęk, o, nie będzie to lęk paraliżujący. Bo lęk paraliżujący przeważnie człowieka wycofuje, nic z tym nie robi, ponieważ ten lęk mu właśnie nie, po, nie pozwala. Natomiast lęk jakiś tam chwilowy, który, który przeżywamy, no to jest takie ludzkie uczucie, tak? Natomiast mamy też zapewnienie tutaj ze strony Jezusa, że jeżeli będą nas jakieś tam owoce, z racji tego, że byliśmy z Nim, no to powinniśmy, tak jak ksiądz mówi, powinniśmy się cieszyć, że po prostu może nas spotkać jakaś nagroda za to życie, które było takie Boże, tak? Powiedzmy sobie, przynajmniej wkładaliśmy jakieś starania, bo no niby jest, tak Pan Jezus do Faustyny tak mówi, że nigdy nie daje Pan Bóg komuś ponad to, co może znieść. Aczkolwiek myślę, że jakbyśmy spotkali różnych ludzi z różnymi przejściami, może by różnie do tego się odnieśli, tak? Bo są, mnie wydaje się, że są takie chwile kryzysu w naszym życiu, że wydaje nam się faktycznie, że jest to ponad nasze siły.
Mhm.
No ale w momencie, kiedy będziemy się trzymać Pana Jezusa, zawsze jest szansa, że jak gdyby zostaniemy, o, zostaniemy wyprowadzeni z tej jakiejś tam ciemnej doliny. No i tutaj to, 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 to mówię, to ja się nie dziwię, jeżeli ludzie by się prze, przerazili.
Mhm.
Tylko, tylko ci, którzy będą zakotwiczeni w Panu Bogu, to, to dla nich to nie będzie lęk paraliżujący, tylko ich w jakiś sposób pokaże im, że aha, dobrze, skończył się jakiś tam etap mojego życia, teraz już jak gdyby przechodzę na tą stronę Boga.
Mhm. Mhm.
Tam będzie życie.
Mhm. Mhm.
No tak, no bo w sumie ludzie związani z Panem Bogiem powinni przynajmniej być jakoś przyzwyczajeni do tej myśli, że ten świat się kiedyś skończy i że w sumie nasze życie zacznie się dopiero no tam.
Więc jesteśmy przyzwyczajeni do takiego ciągłego czuwania, do którego też nas chociażby dalej słowa Pisma wzywają.
To mi się akurat przypomniał ten przykład znany pewnie wszystkim, jak pewien rekolekcjonista zapytał wszystkich podczas rekolekcji, podczas nauki stanowej, <clears throat> kto z was chce być w niebie? No, prawie wszyscy podnieśli rękę.
Tak, było tak.
Kto z was chce być w piekle? Nikt nie podniósł ręki.
A kto chce dzisiaj umrzeć?
<laughs> Na przykład.
<laughs>
Ale pan zobaczył, że ani za pierwszym, ani za drugim razem nie podniósł ręki pewien pan, który siedział pod chórem i podchodzi do niego, a pan gdzie chce być? W niebie czy w piekle? Na to usłyszał odpowiedź, a mnie tam tutaj dobrze. <laughs> No właśnie tutaj często właśnie ten lęk sprawia, że wydaje nam się, że, że tu jest to wszystko. Trudno jest nam zaufać Bogu, że On nam przygotował lepsze rzeczy. I wiecie, co jeszcze taka mi myśl przyszła, że te wszystkie katastrofy, że one nie są wolą Bożą. Natomiast, natomiast myślę, że ten świat, jeżeli będzie tak dalej funkcjonował, że, że to zło będzie tak się srożyć, to człowiek dąży do samozagłady.
Nie, nie są.
I, i coraz to odważniejsze są pomysły możnych tego świata i wirusy, nie wirusy. Człowiek dąży do samozagłady. Jeżeli zabraknie miłości Boga w tym wszystkim, to, to niestety te katastrofy są możliwe. Nie z, tak.
Nie z winy Boga, bo to nie, nie, to, to, to jest z wyborów ludzi.
Tak.
To, to się wtedy dokona wtedy, z wyborów ludzi.
Tak.
To ludzie dokonują wyborów i to z tym się mierzymy w tej chwili. Widać, to jest właśnie dla mnie to, mm, obecny czas, jak gdyby też do tego można troszeczkę to odnosić. To jest taki czas y, y, próby, gdzie ludzie jak gdyby mają czas na określenie się, na którą stronę chcesz. Czy jesteś po tej stronie, czy po tej światowej, czy idziesz za, za, za Bogiem y, y, moją drogą, prawda, i tak dalej. Bo to zbyt wiele się dzieje różnych rzeczy, które jak gdyby to pokazują.
Mhm.
Y, To ja, ja to mówię, patrząc przez pryzmat nawet zawodu swojego, to, to naprawdę, to tak jak patrzę, jak, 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 jak właśnie dzieci się obecnie w tej chwili no, w jakiś sposób prowadzi, wychowuje, to uważam, że to nie jest dobre po prostu.
Mhm. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Więc to Boże Słowo będzie przy nas, Pan Bóg będzie ciągle nam, nas prowadził, dawał nam swoje światło, będzie dawał nam swoją miłość.
Mhm.
A u Żydów jest tak, że jeżeli ktoś do kogoś mówi, to znaczy, że go kocha, że ma plany z nim związane, czyli te wszystkie trudności, ten koniec świata, on nie jest w stanie zagrozić Bogu w żaden sposób i tym, którzy do Niego należą.